Lidlowy przegląd cenowy.
Takie są fakty. W Lidlu koszyk piętnastu produktów nabiałowych był tańszy niż w Biedronce.
Potwierdzają to zakupy w obu dyskontach.
Ceny były niższe w Lidlu. Za koszyk piętnastu przykładowych produktów nabiałowych dostępnych w Lidlu i Biedronce, w Lidlu zapłaciliśmy aż o siedemnaście złotych mniej.
Są oszczędności. Czarno na białym.
Bo koszyk piętnastu przykładowych produktów nabiałowych w Lidlu był tańszy niż w Biedronce. Szczegóły na lidl kropka pl ukośnik koszyk Lidla.
Jak wiosna, to energia. Jak energia, to i chill. A jak to wszystko sobie wymarzysz, to Allegro Your Season. Wybieraj spośród tysięcy produktów na wiosnę w super niskich cenach. Jak tak, to Allegro.
No i wiesz, wczoraj ani me, ani b.
Ani kukuryku?
Czy ja słyszałem kukuryku? Tu trzeba być twardym. Weź Inventum Max, nie bądź baran.
Inventum Max. Lek wspierający erekcję o podwójnej dawce.
Kukuryku! Po Inventum Max możesz kukuryku. O każdej porze.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Odwiedzamy wydział korków i butelek, żeby mieć kontrolę, jak się olej leje.
Dobra, chodzi o to, żeby nie trzeba było tak uważać przy nalewaniu, no.
No właśnie taki wymyśliliśmy. Śpiewać?
No tak, no.
Oto nowy korek, przemyślany wielce. Tak lać mniej możemy, tak z kolei więcej.
Jeśli klik usłyszysz, znaczy produkt nowy. Drugi raz nie kliknie.
Do lania gotowy.
Taki mały korek, a tyle dobrego.
Użyj w kuchni Kujawskiego.
Czy wiesz, że niektóre leki, konserwanty w diecie czy stres powodują zamieszanie w Twoim mikrobiomie i mogą go uszkadzać? A Ty czujesz to w jelitach. Regeneruj mikrobiom z Multilac. Symbiotyk Multilac to unikalny dziewięcioszczepowy skład z prebiotykiem, który wypełnia ubytki w mikrobiomie i przyspiesza jego odbudowę. A dla osób starszych, przyjmujących leki na stałe, Multilac sześćdziesiąt plus, dopasowany do potrzeb seniorów. I wszystko wraca do normy.
Multilac. Regeneracja mikrobiomu w każdym wieku.
Misja drugi za pół ceny. Teraz w Carrefourze tydzień promocji, drugi produkt pięćdziesiąt procent taniej. Na przykład serki Almette w promocji, drugi produkt pięćdziesiąt procent taniej. I czekolady Milka, druga pięćdziesiąt procent taniej. dwanaście siedemdziesiąt pięć za sztukę przy zakupie dwóch. Oraz wszystkie produkty Wege w promocji, drugi pięćdziesiąt procent taniej z aplikacją, kartą seniora lub zarejestrowaną kartą Payback. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy. Mnóstwo mleka, mnóstwo smaku.
To mój Miller Milch?
Miller Milch, smak pełen mleka. Nie powstrzymasz się.
Home T V to fascynująca podróż przez wyjątkowe miejsca.
Pod dywanem jest studnia.
Nietuzinkowych bohaterów i inspirujące historie.
Co się dzieje?
Remont na pięć plus.
To naprawdę robi wrażenie.
Magia ogrodów.
Ludzie mogą przyjść i trochę popatrzeć. Taka jest idea ogrodu.
Pasmo Domy Marzeń.
Nic dziwnego, że nadmorskie tereny są taką gratką.
Kuchenne rewolucje. Hiszpania.
Chciałbym pogratulować wam dzisiejszej kolacji, ale nie mogę.
Dubaj. Życie jak w bajce.
Witaj w apartamencie.
W marcu wyrusz w podróż z Home T V.
Zakupy robię w Lidlu. Od czwartku z kuponem Lidl Plus. Polskie pomidory jedyne malinowe szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Uda lub podudzia kurczaka X X L sześć czterdzieści dziewięć za kilogram. Wszystkie papiery toaletowe Floralis. Drugi tańszy produkt pięćdziesiąt procent taniej.
Kupuj taniej w Media Expert. Teraz smartfony, smartwatche, komputery gamingowe, mopy parowe, airfryery w super niskich cenach. Sprawdź też oferty w aplikacji Media Expert.
Bo w Media Expert taniej masz.
Po ojcu odziedziczyłem zawód, miłość do motocykli, dołek w brodzie i sporą ilość testosteronu. Ale włosy sobie zachowam dzięki sile Loxon Max. Loxon Max to lek z substancją o klinicznie potwierdzonym działaniu. Hamuje wypadanie włosów i stymuluje ich wzrost, nawet przy dziedzicznym wypadaniu włosów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Sałatka warzywna. Kupiłeś składniki?
Po co ci składniki, jak możesz mieć sałatka Lisner? Pyszna jak domowa, od razu gotowa.
Mm, jak szybko zrobiłeś, pyszne!
Zrób to z głową, weź gotową. To musi być Lisner.
Odwiedzamy Wydział Korków i Butelek, żeby mieć kontrolę, jak się olej leje.
Dobra, chodzi o to, żeby nie trzeba było tak uważać przy nalewaniu, no.
No właśnie taki wymyśliliśmy. Śpiewać?
No tak, no.
Oto nowy korek, przemyślany wielce. Tak lać mniej możemy, tak z kolei więcej.
Jeśli klik usłyszysz, znaczy produkt nowy. Drugi raz nie kliknie.
Do lania gotowy.
Taki mały korek, a tyle dobrego.
Użyj w kuchni Kujawskiego.
Eksperci Nurofen wiedzą, jak bardzo nagły ból może przeszkadzać w trakcie pracowitego dnia. Sięgnij po najszybszą kapsułkę Nurofen, która wchłania się trzy razy szybciej niż tabletka i działa do ośmiu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nurofen Express Forte. Trzy razy szybsze wchłanianie.
Misja drugi za pół ceny. Teraz w Carrefourze tydzień promocji, drugi produkt pięćdziesiąt procent taniej. Na przykład serki Almette w promocji, drugi produkt pięćdziesiąt procent taniej. I czekolady Milka druga pięćdziesiąt procent taniej. dwanaście siedemdziesiąt pięć za sztukę przy zakupie dwóch. Oraz wszystkie produkty Wege w promocji drugi pięćdziesiąt procent taniej z aplikacją, kartą seniora lub zarejestrowaną kartą Payback. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Jak wiosna, to w kratkę. Jak w kratkę, to i w kółko. A jak to wszystko sobie wymarzysz, to Allegro Your Season. Wybieraj spośród tysięcy produktów na wiosnę w super niskich cenach. Jak tak, to Allegro.
Przyglądamy się dziś niezwykłym projektom. Kolejny wybrał